Naukowcy są w stanie odpowiedzieć na wiele pytań dotyczących naszej historii. Niestety nie wiedzą wszystkiego. Niektóre odkrycia i znaleziska do dziś pozostają niewyjaśnione. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam 10 takich przypadków. Zapraszam do oglądania. Numer 10. Piaskowe kształty. W 1890 roku pewien amerykański geolog dr E. H. Barber został poproszony o zbadanie serii dziwnych, spiralnych struktur skalnych odkrytych w stanie Nebraska w Stanach Zjednoczonych. Spędził lata studiując je, ale nie potrafił w pełni ich zrozumieć. Dziwaczne kształty są wypełnione piaskiem, a biały materiał, z którego zbudowane są ich ściany, do dziś nie został zidentyfikowany. Co ciekawe, Barber, badając tę strukturę, natknął się na wiele martwych gryzoni, które leżały na dnie każdej z nich. Najnowsza teoria głosi, że te dziwne kształty zostały wyryte przez stworzenia z gatunku, który wyginął 20 milionów lat temu. Uważa się, że przypominały one nieco współczesne bobry. Stworzenia mogły wykopać te spirale jako rodzaj nory, wypełnić je piaskiem, aby się ogrzać i zabrać gryzonie, aby je zjeść. Numer 9. Wampiry z Wenecji. W wielu różnych dziełach popkulturowych przewija się co jakiś czas motyw wampirów, które miałyby żyć w Wenecji. Jak się okazuje, może być w tym jakieś ziarno prawdy. Ludzie, którzy mieszkali w Wenecji w XVI wieku, bardzo obawiali się wampirów. Tak bardzo, że przebijali kołki przez czaszki każdego zmarłego, którego podejrzewali, że jest jednym z nich. Tego odkrycia dokonano na weneckiej wyspie Lazaretto Nuovo w marcu 2009 roku. Jak widać, przez otwarte usta tej osoby wbito skałę w kształcie kołka. Matteo Borini z Uniwersytetu we Florencji mówi, że ta dziwna praktyka byłaby postrzegana jako sposób na upewnienie się, że zmarli nie powrócą. Uważało się, że to właśnie wampiry były odpowiedzialne za plagę wenecką z 1576 roku, która zabrała ze sobą około 50 tysięcy ludzi. Numer 8. Terakotowa armia oszustwem? Kolejna niewyjaśniona tajemnica dotyczy znanej na całym świecie terakotowej armii. Historia mówi, że ci gliniani żołnierze mają około 2200 lat i zostali stworzeni, aby chronić pierwszego cesarza Chin w zaświatach. Zachodnim naukowcom i historykom nie pozwolono osobiście badać żadnego z żołnierzy aż do 2007 roku.
Wówczas niemieccy eksperci po wykonaniu serii badań stwierdzili, że posągi miały nie więcej niż kilkadziesiąt lat. Broń, którą żołnierze trzymają w dłoniach, pokryta jest chromem. Materiał ten jednak został odkryty dopiero w 1797 roku. Istnieją więc dwie teorie. Albo ktoś w Chinach wiedział, jak przeprowadzić proces chromowania ponad 2000 lat wcześniej niż Europejczycy, albo te 8000 żołnierzy tworzących armię to kolejna chińska propaganda. Numer 7. Prehistoryczna śruba. Ta śruba ma około 300 milionów lat. Ale jak to jest w ogóle możliwe? Śruba została znaleziona latem 1998 roku w Rosji przez badaczy poszukującej fragmentów meteorytów pod Moskwą. Skała, w której jest zaklinowana, ma 300 milionów lat. Jedynym logicznym wnioskiem, do którego można dojść, jest to, że śruba również jest tak stara. Oznaczałoby to, że istniała ona nie tylko o wiele wcześniej, nim człowiek pojawił się na Ziemi, ale też przed czasami dinozaurów. O dziwo, to znalezisko wcale nie jest jakoś wyjątkowe. Przykłady śrub, sworzni, kół zębatych i trybików co jakiś czas znajduje się w równie starych skałach na całym świecie. Numer 6. Krzycząca mumia. W starożytności mumifikacja była egipskim sposobem na złożenie zmarłego człowieka do jego wiecznego spoczynku. Dlaczego jednak niektóre mumifikowane osoby zostały pochowane krzycząc? Najbardziej znaną na świecie krzyczącą mumią jest ta księżniczka, która wydaje się, że przez ostatnie kilka tysięcy lat krzyczała ze strachu długo po swojej śmierci. Jej usta są szeroko otwarte, a głowa odchylona do tyłu. Tomografia komputerowa jej szczątków sugeruje, że kobieta zmarła na zawał serca. To może wyjaśniać, dlaczego wydaje się cierpieć. Mumifikacja jednak rozwiązałaby ten problem i poprawiła jej wygląd przed złożeniem do grobu. Dlaczego więc w tym przypadku nad tym nie popracowano? Najbardziej prawdopodobną teorią jest to, że usta otwierały się w wyniku niepoprawnego procesu mumifikacji już po złożeniu do grobu. Numer 5. Bagienna mumia. Ta mumia jest jedną z najczęściej odwiedzanych i popularnych atrakcji w muzeum w Danii. Te 2300-letnie szczątki wciąż mają na sobie własną skórę, włosy i paznokcie. Ich idealnie zachowany stan można przypisać temu, że prawie cały czas spędziły zakopane w torfowisku. Ludzie, którzy w 1952 roku przypadkowo natrafili na te zwłoki podczas kopania torfu, uciekli ze strachu. Co ciekawe, dzięki temu, że ciało jest w tak dobrym stanie, można było mniej więcej określić przyczynę śmierci tej osoby. Fizyczne dowody sugerują, że została ona pobita i zostawiona na bagnach na pewną śmierć.
Numer 4. Świeca zapłonowa. Niektórzy twierdzą, że to skomplikowane narzędzie zostało skonstruowane pół miliona lat temu lub jest dowodem na podróże w czasie. Ale czym jest ów artefakt? Jest to świeca zapłonowa wyprodukowana przez firmę Champion w pewnym momencie w latach 20. To, co jest jednak w tym wszystkim szokujące, to fakt, że otoczka z tlenku żelaza, która się wokół niego utworzyła, ma pół miliona lat. Wiek ten został potwierdzony badaniami laboratoryjnymi. Artefakt został znaleziony przez badaczy w 1961 roku w Kalifornii. Jest fizycznie niemożliwe, aby świeca zapłonowa została wepchnięta do środka skały po jej uformowaniu. Więc jak się tam dostała? Naukowcy nie mają pojęcia. Numer 3. Szkocki kowal. Piktowie to grupa plemion, która ponad 1200 lat temu zamieszkiwała obecne rejony Szkocji. Najbardziej fascynujące na temat tej społeczności jest to, że prawie nic o niej nie wiemy. Piktowie nie posługiwali się pismem i pozostawili po sobie bardzo niewiele budynków czy pomników. Ten odcisk dłoni został pozostawiony na kamiennym kowadle przez Pikta około 1500 lat temu. Osoba, która go zostawiła, prawdopodobnie pracowała przy miedzi, a może nawet mieszkała w tym ciasnym skalnym budynku. Na miejscu znaleziono również odciski kolan i rąk kowala. W jaskini było ciemno, a ziemia była pokryta smołą. Istnieje szansa, że kowal wybrał to miejsce, ponieważ w ciemności lepiej widział, czy metal jest nadal odpowiednio nagrzany. Numer 2. Potwory w jaskini. Archeolodzy do dziś zastanawiają się nad tym dziwnym malowidłem odkrytym w grobowcu w 2017 roku w Chinach. Ma ono około 1400 lat. Mural przedstawia nagą, humanoidalną postać, konia ze skrzydłami i dziwnego potwora, który wydaje się być zrobiony z niebieskiego ognia. Grobowiec nie przypomina żadnego innego miejsca pochówku z tamtej epoki. Inne obrazy i rzeźby w tym miejscu przedstawiają lokalną ludność, która jeździ konno lub pracuje na polu. Eksperci z Instytutu Archeologicznego w Sanshi zostali wezwani do obejrzenia tego malowidła. Oni również nie mieli pojęcia, o co może w nim chodzić. Prawdopodobnie są one odniesieniem do jakiejś starożytnej chińskiej mistycznej koncepcji, której nie jesteśmy w stanie pojąć. Numer 1. Tajemnicza mapa.
Mapa Piri Reisa, nazywana na cześć tureckiego admirała, zawiera znacznie więcej szczegółów niż powinna była znać osoba żyjąca w tamtych czasach. Obejmuje ona wybrzeże Antarktydy, kontynentu, który nie został oficjalnie odkryty przez kolejnych 300 lat. Przedstawienie linii brzegowej jest niezwykle dokładne. Co ciekawe, obszar Antarktydy został narysowany bez uwzględnienia lodowej charakterystyki tego regionu, więc albo Antarktyda wyglądała wtedy zupełnie inaczej, albo Piri Reis popełnił w tym przypadku błąd. Nie zmienia to faktu, że turecka marynarka wojenna miała jakąś wiedzę o Antarktydzie na długo przed tym, zanim inne narody zaczęły ogłaszać jej odkrycie w XIX wieku. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejną niedzielę o 18:15. Cześć!